Emocje na światowym poziomie. Spotkanie to komentować będą Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Prosimy nie wyrzucać śmieci na ziemię.
Komentowanie takich meczów to świetna praca.
No dzisiaj masz okazję sobie pogadać.
Może być niezłe widowisko. Właśnie rozpoczęli. Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę. Jakub Błaszczykowski. Nie dał szans, odebrał piłkę rywalowi na skrzydle. Polański. Buzli jest wybornym technikiem, swoimi podaniami potrafi wypracować znakomite sytuacje strzeleckie. No nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem. Szansa na gola! Dograł w pole karne. Lewandowski. Pięknie, pięknie, pięknie gol dla Polski. No jestem wzruszony. Spójrzmy w powtórce, jak pięknie skończył głową tę akcję.
W powietrzu jest za mocny dla rywali. Kapitalnie wyszedł w górę, uderzył piłkę głową, bramkarz nie miał najmniejszych szans na obronę tego strzału.
9. minuta i jest pierwsza bramka. Miller ma wsparcie po lewej stronie. Faul, gwizdek sędziego. Czy będzie tylko rzut wolny, czy będzie na przykład kartka? No nie takiego początku spodziewaliśmy się. Jest żółta kartka.
Arbiter, jak widać, bardzo szybko temperuje brutalne zachowania piłkarzy.
Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Strzela! Gol! Brawo, Polacy!
Przejęcie w obronie. Brawo. Piotr Zieliński. Czy to wykorzysta? Jest szansa. Popatrzmy, rzut rożny dla Polaków. Bartosz Salamon znakomicie obronił tę główkę. Arbitra będzie rzut wolny. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Piłka odbija się od słupka. Pięknie, pięknie, pięknie gol dla Polski. No jestem wzruszony. Ten gol potwierdza jego wszechstronność.
Obrońcy dzisiaj mają coraz więcej do powiedzenia w nowoczesnym futbolu.
Najwyższa pora, by po utracie kolejnej bramki rywale się obudzili. Reus. Czy uda mu się utrzymać przy piłce? Jakub Błaszczykowski. Robert Lewandowski. Interesująco zapowiada się ta akcja. Dobra okazja. Obronił, nie złapał, piłka w grze. Reus. Marcel Schmelzer. Ładnie wymieniają podania. I Klose. Świetnie odebrana przeciwnikowi piłka. Dobre, ofensywne wyjście. Uderzenie w stronę bramki. Kolejna bramka, prowadzą wysoko. Świetnie, już drugi raz oszukał obronę w tym meczu. Chociaż nie dobiegła końca jeszcze pierwsza połowa, mecz staje się jednostronny. Nie dają rywalowi żadnych szans. Później. No, chyba nie do końca o to mu chodziło. A teraz Schweinsteiger. Koniec pierwszej połowy, zaskakującej, jeśli chodzi o przebieg. Niespodzianka.
Przypominamy widzom, że wszystkie kioski przy południowym wejściu.
Absolutnie dominowali w pierwszej połowie spotkania. Rozpoczęła się druga połowa. Wynik jest bardzo jednostronny.
No i Lam. Kosecki. Miller. Puzin. Mario Gomez. Dobrze przejął piłkę przy bocznej linii boiska. Puzin. Ilkay Gündogan. Spotkanie od początku było jednostronne, no i nie ma wątpliwości, kto wygra w tym meczu. Czy to wykorzysta? Będzie strzelał?
Nie trafia do pustej bramki.
No jeśli w takich sytuacjach nie trafiają, to nic dziwnego, że rywale wysoko prowadzą. Götze. Robert Lewandowski. Ależ popis umiejętności. Bramkarz będzie mu wdzięczny. Götze. 5-0 to rezultat tego spotkania jednostronnego.
Uwaga wszyscy widzowie, przypominamy, by nie
Brawa dla zwycięzcy.